Gdybym tam wrócił, pewnie bym nie zastał ani jednego cienia z domu mego, ani drzew dzieciństwa, ani krzyża z żelazną tabliczką, ławki, na której szeptałem zaklęcia, kasztany, krew, ani też żadnej rzeczy, która nasza jest. Wszystko, co ocalało, to kamienna tablica z kredowym kołem. Stoję w środku, na jednej nodze, na moment przed skokiem. Nie mogę urosnąć, choć mijają lata, a w górze huczą planety i wojny. Stoję w środku, nieruchomy jak pomnik, na jednej nodze, przed skokiem w ostateczność. Kredowe koło rudzieje, tak jak stara krew. Wokół rosną kopczyki popiołu do ramion, do ust.